Cześć, z tej strony Flax z kanału Kooperacja. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Gwint. W tym odcinku chcę Was tylko poinformować, że weszła aktualizacja zero osiem trzydzieści siedem. Co oni zrobili w tej aktualizacji? W tej aktualizacji został naprawiony najważniejszy moim zdaniem błąd. Błąd z Mardoeme, który powodował, że po wyborze karty mutagen i przy niewybraniu żadnego celu wygrywało się bitwę, tak? Moim zdaniem bardzo super ze strony, że tak powiem, tutaj twórców gry, że szybko zareagowali na ten błąd, naprawili to, no bo to trochę pruło, pruło, to trochę psuło rozgrywkę. Super, że to już jest naprawione, także jest duży plus. Drugą zmianą w grze jest naprawienie występujące po zniszczeniu karty Morwarg, że tam dodało mu dwa i nie, do, nie dodawało mu siły po, no, po wskrzeszeniu, tak. I później jeszcze kombinacja wzmocniona balista i redańska elita wywalało grę niekiedy, no, życie, tak. To już wszystko zostało naprawione. To takie krótki to taka krótka informacja dotycząca właśnie Gwint. Najważniejsze jest to, że mówię, naprawili tą, tą, ten mutagen tak, że tu już się nie będzie psuło. A jeszcze taka informacja, że gracze, którzy nadużywali tego, tego błędu w tej grze, dostali bana. Także pozdro dla nich wszystkich. Dobra, a tymczasem lecimy sobie, zagramy jeszcze jednego rankeda, żeby nie było dwuminutowego filmiku. Oczywiście moją talią Shake. Co wam mogę powiedzieć? Będę skupiał się na grze raczej Skellige. Tutaj rozmawiałem trochę z graczem, na pewno bardzo dużo graczy go kojarzy, z panem Draagonem, którego pozdrawiam.
Mój lud wiele wycierpiał.
On skupił się na Scoia'taelu, fajne, zresztą z którym gram, na wiewiórach.
Wszyscy do broni!
Naprawdę on tam rozpracowuje tą talię dosyć szczegółowo. Warto odwiedzić jego kanał, polecam. Dobra, a tymczasem zabieramy się do rozgrywki. Jak widzicie, weszły mi grzybuchy. Co ja tu mogę zmienić? W zasadzie dwóch leczących, trochę grzybów. A, niech będzie. Zobaczymy. Na czym on może grać? Na pułapkach. Może nas zaskoczyć jakimiś pułapeczkami. <clears throat> Krasnoludami? Raczej nie. Wątpię w to, szczerze mówiąc, żeby on coś takiego tam wymyślił. Chociaż kto wie.
Liczyłem, że tak powiesz.
Tak jest, gra elfami. Spoko, my sobie przypakujemy ciebie. Mutagen W.
On też, on jednak mi zarodniki. No dobra, a że mam jeszcze jeden. Proszę bardzo. Jeszcze raz, jedenastka. Mało mam kart specjalnych, tylko jedna, także trochę jest dupa. I jeszcze raz. Ty będziesz kombował sobie ich, no spoko. cztery na ryj. siedem do piętnastu. Hmm. Ciśniemy? No, możemy pocisnąć, zobaczymy, co wyjdzie z tego. Najwyżej przegramy. Jakoś nie będę się nad tym bardzo zastanawiał.
Śmierci tańcz!
On będzie właśnie rolował te karty, teraz zagrywał specjalny przełom. Kolejna awangarda.
Twoje sztuczki cię nie ocalą, Dłan!
Spoko, o, proszę bardzo. Ellerifin wszedł. Hmm, teraz to kogo tu wpuścić? Mm-hmm. Dobra, ciebie włożymy.
Ramię w ramię!
Walniesz jemu. O. Tobie i tobie? Może być. Dobra, szesnaście trzydzieści dwa. Co ja ci tu mogę zrobić? Ty już pasujesz. Hmm. Ty już, kumplu, pasujesz. No ja też będę musiał spasować, bo mam kartę mniej. Mądrze zrobił. No poczekajcie, jakbym mu walnął dwa wszystkim. To będzie tak. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście. Czyli szesnaście mu się zostanie. Ale będę miał dwie karty mniej i to pójdzie na remis. Czyli nie za specjalnie. Trochę jestem w średniej sytuacji, no ale dobra, daję wygrać, bo nie mogę inaczej zrobić. W tej rundzie jak będzie chciał mi pocisnąć, to raczej ja go tam będę mógł. A kurwa, on oczywiście mnie weźmie. Dobra. Dobra, ja zacznę od Wilena mocno.
Aitfailmoen, Hiriat Tenwert.
Jaewin. Do jedenastu, dobra. Regis.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci. Sparle!
Proszę bardzo. Iorweth. Tutaj dziękuję graczowi jednemu, że mi przypomniał, jak on tam się zwie, że tak powiem. Jak tam na niego mówić. Na razie mi dwóch gości się idzie zjebać, za przeproszeniem. Co ja mogę zrobić? Co ja mogę zrobić? No Hjalmara tylko wrzucić. Nic więcej. O, Hjalmar, Hjalmar, Hjalmar. Dobra, lecisz Hjalmar.
Do stu tysięcy morskich diabłów!
Mam trzech leczących, to coś się wymyśli. osiem do pięciu jest. Przewagę ma straszną w kartach.
Liczyłem, że tak powiesz.
Awangarda. Niestety dwie karty moje się idą jebać.
Hmm, hmm. Jebniemy tobie. piętnaście trzydzieści dwa. Cały czas ma trzy karty przewagi, co jest średnie, mocno średnie.
Wszystkich nas czeka śmierć.
Będzie grał tą awangardą. No dobra. Wskrzesimy sobie kogoś.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
No i oczywiście to będzie Drakar. Powiem wam, że ciężko będę miał to wygrać, chociaż Francesca tylko wymienia karty, także spoko, no.
Wszystko w porządku?
Dobra, jeszcze kogoś trzeba wskrzesić. To będzie... Może ja? Nie, no to bez sensu, bo dam mu jedenaście, ale sobie dobiorę kartę. Hmm. Hmm. Mhm.
Pochyl głowę przed Modron Freją.
Dobra, ciebie muszę chapnąć, panie niedźwiedziu. Zostałem z dwoma kartami.
Śmierci tańcz!
Mocno średnie jest. Trzecie. Trzecie czyste niebo. Czy przełom w zasadzie. Aha, jeszcze dwa na ryj albo cztery. Dobra. Bum.
Czekają nas łupy, o jakich wam się nie śniło!
Ja muszę oddać kolejkę.
O, Melitele.
Dwa wszystkim, dwadzieścia dziewięć. Mm, niestety. Jak wygra, to trudno. Nic nie poradzę. No ja w przyszłym, przyszłej kolejce chociaż muszę sobie zagrać jedną kartę. No. Myślę, że odda turę. Ja bym przynajmniej tak zrobił. Tak jest, tak jak myślałem. Dwie karty przewagi. Bomba. Bombowo. Ja zaczynam jeszcze. Dobra, lecimy. Eee, ty.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
I ty. Najwięcej niż osiemnaście nie wycisnę. Niestety. Możesz mi rozdarcie dać, by było spoko. No, mogę zagrać. I tak to nic nie zmienia.
Ładnie się walczy.
No, jednak zmieniło. Zajebiście. Dobra. No już.
Zaraza.
Dobra, Geraltini. Dobra. No niestety, porażka. Trudno. Trzeba z tym żyć. Yy, dobra, to by było to na tyle. W sumie bardziej mi zależało na tej aktualizacji, powiedzieć, co tam się zmieniło. A tymczasem dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania profilu kanału i co. Dzięki, na razie, cześć.